Cześć moi kochani, już troszeczkę lepiej głos odzyskuję, więc mogę w końcu zacząć coś dla Was nagrywać, a jest troszeczkę tych materiałów. Teraz w ogóle pamiętacie, jak często na przykład ze mną graliście na remisy, bo ja na przykład w turniejach tam jakiejś rangi globalnej czy coś odpuszczałem mecze i wielu graczy ze mną grało na remis, żeby nikt z nas nie był stratny, a nawet jeżeli ktoś mnie pokonał, a ja pomachałem tą białą flagą, to nie byłem zły, bo y, ja mam tego Pass Royala, to często odpuszczam te mecze, widzę, że na przykład ta osoba nie ma Pass Royala, to niech sobie idzie dalej, więc y, takie coś niebawem się może skończyć. Tutaj właśnie Ash dał informację, że Clash Royale w, dodaje rzut monetą, że, <clears throat> ale to na razie będzie na Clan Warsach dwa, że o naszej wygranej, w, jeżeli będziemy w, po timebreaku mieli ten sam stosunek punktów życia na wieży, decydować o wygranej będzie rzut monetą. Powiem Wam szczerze, że z jednej strony to dobrze, bo były nawet takie, można powiedzieć, mafie remisowe, że dużo osób się gdzieś tam na forach zgadywało, że będziemy, jeżeli na siebie spotkamy, to gramy na remis, byle tylko dojść dalej. Na przykład w Win dwadzieścia to samo było i nie tylko w tych globalnych turniejach. I to troszeczkę wypacza wyniki, wypacza yy, całą tą rywalizację, tą zabawę. No ja też do, się tego, do tego trochę przyczyniałem, ale ja bardziej dawałem wygrać właśnie naszym rodakom. No były osoby, które rozumiały na remis. Myślę, że teraz to już na remis nie będzie. I z drugiej strony zmusi graczy, żeby jak najwięcej tych obrażeń na wieżach zadawać, żeby wygrać w tym tiebreaku, a nie rzucie monetą, więc i też Ash powiedział, że jeżeli ten rzut monetą w Clan Wars, Clan Wars dwa się sprawdzi, zostanie rozszerzony na kolejne tryby, czyli globalne turnieje, na turnieje, jakieś tam challenge i prawdopodobnie na laddera, czyli na tą drabinkę. Tutaj też się wypowiedział na ten temat Seth i on powiedział, że i tu powiedział też prawdę, że nigdy w grach tak naprawdę nie powinno mieć miejsca coś takiego jak rzut monetą, że o wygranej będzie decydował rzut monetą, no ale tak jak już Wam mówiłem, dużo jest takich wypatrzonych wyników, psuło tą rywalizację tutaj, poczekajcie, nawet sobie dokładnie tutaj przetłumaczę. Ogromna, ogromna większość tych zdarzeń to celowe właśnie remisy, które szkodzą uczciwości rywalizacji w naszych najwyższych turniejach, takich jak turnieje globalne. Więc zobaczymy, jak to będzie. Wchodzi mechanika rzut monetą. Myślę, że w takich, takich turniejach właśnie Clan Wars, jakichś tam challenge'ach, to może się przyjąć, może być dobra metoda, ale myślę, że na ladderze czy w takich turniejach rangi właśnie już wyższych rangi, jakieś C R L, jakieś naprawdę wysokie rangi ligi, rozgrywki, to ten rzut monetą nie powinien decydować.
Bo wiadomo, że na, no może nie na laderze, ale powiedzmy C R L, czy, czy Polska Liga Mobilna, czy gdzieś, to każdy chce wygrać i tam nie ma celowych, tam nie ma celowych zagrań. Chociażby to, to będzie na pewno w małym stosunku meczów, bo to będzie się zdarzało, kiedy naprawdę jeden i drugi gracz nie będą chcieli grać i będą czekali do końca na remis, to w tym przypadku będzie rzut monetą, a jeżeli gracze grają i naprawdę to jest chyba taki marginalny procent graczy, że gramy, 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 no i jest ten time break, czyli tak dogrywka, ten odliczanie tych punktów życia zwierzy. Ile razy wam się zdarzyło, na pewno, na pewno rzadko kogo znajdziemy, że zdarzyło się mieć ten sam H P na wieży, żeby był remis. Były przypadki, ale na pewno jest to taki marginalny procent graczy. Bardziej tutaj chodzi o te specjalne remisy, gdzie gracze po prostu wiedzą, że grają na kogo grają i nie chcą sobie popsuć statystyk w challenge'u. No, jestem ciekawy waszego zdania. Piszcie mi w komentarzach, jak słyszycie. Próbuję jeszcze jakoś rozmawiać, ale nos mam cały zapchany. Na razie mi dzisiaj jeszcze nie leci z tego nosa dobrze, ale powoli, powoli będę próbował wracać do życia. Więc y, przylatuję z takim pierwszym odcineczkiem. Mam jeszcze dwa odcineczki, które chciałbym, żebyście obejrzeli, zostawili dużo łapeczek, bo jeden odcineczek naprawdę tyczy się całego Supercella, tylko staram się jak to ugryźć, żeby nie podpaść Supercellowi w tym odcinku, bo odcinek jest naprawdę bardzo ważny dla przyszłości gier Supercella. No dobra, no więc to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia. Jak będę się wieczorkiem czuł dobrze i nie będę na przykład kichał i smarkał, to może jakiegoś live'ika odpalimy, zobaczymy. Ale to zobaczymy wieczorem, nie obiecuję, bo ostatni weekend tak spędziłem tragicznie, że masakra. Dobra, trzymajcie się cieplutko, cześć.